Kolejnej bydgoskiej masie krytycznej. To mi podpowiadają, że historycznej. Historycznej dlatego, że mamy hasło skończmy z masą krytyczną, bydgoską masą krytyczną. Nawet na szprychówce i plakacie możecie zobaczyć bardzo fajne logo, z którego nasze logo, z którego powypadały rowery z naszego globusu. E, o co nam chodzi? Stwierdziliśmy, że ponieważ we wszystkich miastach, we wszystkich, w większości miast w Polsce zaczęto rezygnować z mas krytycznych, stwierdziliśmy, że i my powinniśmy zrezygnować. Tylko że nie idziemy za złym moim zdaniem przykładem z innych miast, że z dnia na dzień kończą, tylko stwierdziliśmy, że sobie damy jakieś cele konkretne, do których będziemy dążyć w określonym czasie, byśmy zakończyli w końcu masę krytyczną. Jeździmy po to, żeby coś osiągnąć, także więc określamy, co chcemy, realizujemy i dziękujemy za masę krytyczną. Stowarzyszenie, które no tutaj ciągnie masę krytyczną i stara się co miesiąc organizować, założyło sobie trzyletni plan na zakończenie masy krytycznej. Plan między innymi obejmuje to, żebyśmy na przykład w Bydgoszczy wzrósł ruch rowerowy do piętnastu procent, żeby miasto konkretnie podeszło do problemów rowerzystów, czyli miało jakieś konkretne programy na promocję roweru, na dbanie o drogi rowerowe, na budowanie dróg rowerowych, żeby powstały główne ciągi rowerowe, też żeby bezpieczeństwo wzrosło, czyli żeby nie dochodziło do wypadków z udziałem rowerzystów. Chcemy w poniedziałek dać pismo do Urzędu Miasta właśnie z konkretnymi celami, z założeniami. Na przykład będziemy dążyć do tego, żeby powstał urząd zajmujący się bezpośrednio rowerami, czyli jakiś oficer rowerowy, zatrudniony normalnie na etacie, żeby po prostu to miało ręce i nogi i w tym momencie zakończymy, chcemy zakończyć masę krytyczną. Zobaczymy za trzy lata, jak nam idzie. Wydaje mi się, że to jest plan realny. Dlatego postanowiliśmy, że w tym miesiącu będzie właśnie masa pod hasłem skończmy z masą krytyczną, żeby wszyscy wiedzieli, po co jeździmy, do czego dążymy i co chcemy osiągnąć.
Za zimno.
No te Bieszczady.
Za udział. Zimno było, ale daliśmy radę. Było nas około czterdzieści osób. Wow. Także więc w miarę jak na tą pogodę, na tą temperaturę. Dziękujemy policji, dziękujemy Maltańskiej Służbie Medycznej za zabezpieczenie. Że wy jak dzisiaj przyjechaliście też jesteście działaczami społecznymi, bo jakby nie patrzyli, działacie dla mieszkańców i promujecie rowery, promujecie piknik rowerowy. Zobaczymy, co z tego wyniknie. No i tyle z ogłoszeń takich drobnych i drobniejszych. Bardzo jeszcze raz dziękuję za udział i do zobaczenia za miesiąc.